Skuteczny marketing to podcast dla właścicieli firm, osób pracujących w działach marketingu oraz pasjonatów, którym zależy na sprawdzonych mechanizmach zwiększania sprzedaży. Tym odcinkiem rzucam wyzwanie Twojej wyobraźni. Poszukajmy razem schematów na kreatywność, takich kreatywnych podejść do tego, co już jest znane. Bo popatrz, wszystkie dobre kampanie marketingowe są do siebie podobne, a wszystkie złe są złe na swój sposób. I to już na starcie jest parafraza zdania, które napisał Lew Tołstoj w powieści Anna Karenina. I do takiej zabawy językowej zainspirował mnie Piotr Bucki. I to też pewnego rodzaju schemat, który można praktycznie podstawić do wszystkiego. I jak już pewnie mnie trochę znasz, to jestem gościem, który wszędzie doszukuje się schematów i za wszelką cenę próbuje je zdekonstruować, aby dało się je wykorzystać, dało się wykorzystać ich moc do własnych celów. Robię to z taką dociekliwością detektywa Columbo, zastanawiając się, co się stało, że nawet przypadkowo złożone elementy nabierają nieprzypadkowej siły. Z mojej perspektywy nie da się wręcz wymyśleć wszystkiego od zera. Jeżeli na przykład oglądasz filmy na Netflixie, szczególnie te, które zostały przez nich wyprodukowane i to stosunkowo niedawno, to pewnie już widzisz i czujesz, że zostały stworzone według specjalnego wzorca, który jest po prostu powtarzalny i działa. I nie ma sensu wyważać otwartych drzwi, bo po prostu ludzie chcą oglądać w taki sposób nakręcone filmy. Ta liczba wzorców jest ograniczona, oni sobie z tego zdają sprawę i stosują jeden myk, żebyśmy wciąż chcieli oglądać i oglądać i wracać do tych seriali. I tak podobnie też jest w marketingu, że są pewne sprawdzone wzorce, tak zwane dobre praktyki branżowe. I teraz stosując takie praktyki branżowe, jak się uda, to będzie dobrze, nawet bardzo dobrze. Jeżeli się nie uda, to nie uda się tylko trochę. No więc można tak w sumie powiedzieć, że też będzie dobrze. Tylko tutaj bardzo ważna uwaga. Jeżeli będziesz robić dokładnie to, co robią inni w twojej branży, będziesz dosłownie kopiować swoją konkurencję, to nigdy się nie wyróżnisz. No, wyróżnienie polega na tym, żeby robić coś, czego inni nie robią. I za chwilę o tym powiem, jak coś takiego robić. I tu ważna też uwaga, że jeżeli jedziesz po jakichś torach, tak jak powtarza Marek Jankowski, no to nie da się wyprzedzić wagonika przed tobą, jadąc po tych samych torach. Trzeba po prostu zmienić kurs i wyprzedzić go bokiem. I dlatego teraz chcę Ci pokazać takie odjechane podejście. Jeżeli sprzedajesz jakiś tam produkt, to wyobrażaj sobie, miej go z tyłu głowy i Poszukaj innej branży i po prostu zabaw się w takiego detektywa, skanując zupełnie inną branżę. Wysil swój mięsień kreatywności i od razu patrząc, skanując to, co dzieje się w innej branży, zamieniaj to w pomysły, które ty możesz zastosować w swoim biznesie, w swojej branży, czy też przy produkcie, który sprzedajesz. I teraz kilka przykładów. Jeżeli sprzedajesz na przykład dzieła sztuki, to zastanów się, jakie podpowiedzi wynikają z marketingu u wydawców książek. Jeżeli sprzedajesz hot dogi, to zastanów się, co możesz podejrzeć, co robią na przykład youtuberzy, żeby się wypromować. Jeżeli sprzedajesz usługi marketingowe, no to możesz na przykład spojrzeć na producentów sprzętu elektronicznego. Te przykłady są całkowicie losowe. Możesz spojrzeć na zupełnie inną branżę. Chodzi o to, żeby to nie była twoja bezpośrednia konkurencja, wiesz, ten jeden i ten sam sosik, gdzie jedna firma robi krok do przodu i potem 5 kolejnych robi to samo, bo oni też to mają, nie? Tak bez sensu. Poszukaj w innych miejscach rzeczy, którymi możesz się zainspirować, które możesz wdrożyć, czyli tak jak masz swoją układankę z tych swoich puzelków marketingowych, to po prostu poszukaj kilku klocków z innej układanki i dopasuj je do siebie. Oczywiście nie rób tego na siłę, bo to też nie będzie miało sensu. W każdym razie koło, to o czym już powiedziałem, już wymyślono, ale zawsze możesz opowiedzieć jego historię na nowo. I innym sposobem, który może Ci się spodobać, to jest po prostu zmiana narracji, zmiana pewnego sposobu komunikacji. Ja w trakcie jednej z rozmów marketingowych, jakie miałem z Krzyśkiem Matułą, którego podziwiam za holistyczne i takie mega praktyczne podejście do marketingu, no i w trakcie tej rozmowy padło zdanie, które mocno weszło mi w głowę. On powiedział mniej więcej tak, że wszystko już wymyślono. Na rynku konkuruje się bardzo podobnymi produktami i wygra ta firma, która inaczej, w sposób oryginalny, ciekawy, zakomunikuje swoje rozwiązanie. No i jak tak na dobrą sprawę spojrzymy, to jest prawda. No czego jeszcze nam brakuje? Oczywiście pewnie powstanie jakiś jeszcze drugi Apple, powstanie jakaś druga Tesla i coś jeszcze. Tylko zastanawiam się, czy operujesz takim budżetem, żeby w to iść. Ja akurat nie dysponuję, żaden z moich klientów też nie dysponuje, więc raczej zastanawiam się, w jaki sposób inaczej opowiedzieć historię tego koła, w jaki sposób inaczej coś zakomunikować i w ten sposób szukać swojej nietypowości, swojej oryginalności. I jaki tutaj mechanizm możesz zastosować u siebie? Gdzie możesz szukać takiego nietypowego podejścia? Rozwiązań jest naprawdę wiele, ale jedno z takich moich ulubionych to jest strategia dwóch brzegów.
Więc wyobraź sobie swojego klienta, który stoi po jednej stronie brzegu rzeki. Tam, gdzie ma te swoje codzienne życie, problemy, wyzwania. I ten oto klient, twój ulubiony, bądź też nie, z nadzieją patrzy na drugi brzeg tej rzeki, gdzie trawa jak zwykle u sąsiada jest bardziej zielona i jak się pewnie domyślasz, jest to taka kraina, w której spełniają się marzenia i jak w sketchu kabaretu Czwarta Fala, każdego stać na Passata. I jeżeli widzisz tego klienta, który stoi po jednej stronie rzeki, patrzy z nadzieją na tą drugą stronę rzeki, gdzie realizują się jego cele i spełnia swoje potrzeby, zaspokaja swoje potrzeby, to ty zwizualizuj siebie, wyobraź sobie siebie jako taki most, który pozwala przejść temu klientowi z jednej strony rzeki na drugą. I to jest dopiero moment, w którym ty prezentujesz swoje rozwiązanie. I tak sobie, kurczę, myślę teraz, że ta metafora może wyglądać trochę mgliście. Tylko że podam konkretny przykład i wtedy będzie dużo przejrzyściej. Okej, dajmy na to, że sprzedajesz nowy typ przyborów do pisania. Możemy się tak umówić? Więc aktualna sytuacja klienta wygląda w taki sposób. Ja to oczywiście w jakiś sposób zainscenizowałem tutaj. Mówiąc już wprost językiem takim, jakim moglibyśmy wykorzystać. Nudzą Cię długopisy, które nawet gimnazjalista może kupić w osiedlowym sklepiku? Przerażają ceny firmowych piór? A uzupełnianie atramentu za każdym razem kończy się sprzątaniem mieszkania i zniszczeniem ubrań? A co gdybyś cieszył swoje oko cienkopisem o niepowtarzalnym wzorze? Przy tym pozytywnie zaskoczył się atrakcyjną ceną i nawet w trudnych warunkach uzupełniał atrament nawet w 10 sekund. Poznaj Flex Stylus. Czyli mamy aktualną sytuację, w której klient ma jakieś swoje potrzeby, ma jakieś swoje oczekiwania, to jest ten jeden brzeg rzeki, a po drugim stronie tej rzeki jest po prostu ten sąsiad, który ma cienkopis o niepowtarzalnym wzorze, o atrakcyjnej cenie i bardzo szybko może wymieniać w nim atrament. I dopiero na samym końcu pada nazwa produktu. I to jest taki sposób myślenia, sposób komunikacji, właśnie strategii dwóch brzegów. To jest tylko przykład wymyślony na potrzeby tego podcastu i miałem tym bardzo konkretny cel. Chcę Cię po prostu zachęcić do takiego kreatywnego pomyślenia o swoim produkcie. Weź sobie kartkę papieru, rozpisz z jednej strony, w jakiej sytuacji jest teraz klient, co on może mówić, myśleć, co czuć i pomyśl sobie, co znajduje się po tej drugiej stronie rzeki. Wejdź w buty klienta, no i zastanów się, zadając sobie takie bardzo konkretne pytanie, po co ktoś miałby wyciągać pieniądze ze swojej kieszeni, aby zapłacić za to, co sprzedajesz. No i dopiero na samym końcu opowiadaj o swojej firmie, żeby tylko nie zacząć od tego standardowego, że prowadzimy nowoczesną, innowacyjną, elastyczną, dostosowującą się do zmieniających się potrzeb rynku i klienta firmy, która od 1942 dostarcza, no wiesz, bla, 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 tak? Więc <laughs> tak, to co chcę w ramach podsumowania wrzucić, to to, że gdybym nie powiedział, taką mam przynajmniej intencję i nadzieję co do tego odcinka, że gdybym na początku nie powiedział o tym, że będzie o schematach, to sporo osób nazwałoby to, o czym mówię, podejściem kreatywnym, takim niestandardowym. I to faktycznie jest nietypowe podejście, które zostało zdekonstruowane, rozpisane na elementy, no i ja Tobie mogę to wszystko podać jako schemat. Więc liczę na to, że po wysłuchaniu tego odcinka rozszerzy się Twój sposób patrzenia na marketing, a Ty tymczasem słuchaj, wdrażaj i zarabiaj. Ja trzymam za Ciebie kciuki.